Hej Grzegorz, czemu Twój box i vtecha wyglądają identycznie? Podobno różnią się tylko naklejką, a są droższe o dwie stówy. Z czego to wynika? <clears throat> Słuchajcie, no bardzo prosta rzecz. Tutaj temat boksów, może od tego zacznijmy, że temat boksów to jest temat od zawsze bardzo kontrowersyjny. Ja zanim wprowadziłem boksy, pierwszy mój film, pamiętam, jadąc samochodem, e, nagrałem taki, że to jest bardzo kontrowersyjny temat, że boksy mają tyle samo zwolenników, ile przeciwników e, i bardzo będzie ciężko w ogóle cokolwiek w tym temacie zrobić, a dobrze wiedziałem, o czym mówię, dlatego że do czynienia z boksami, pracując nad technologią boksów od x ładnych paru lat, no może nie od x lat, pewnie z dziesięć, rozwijając te technologie z innymi producentami, napotykałem naprawdę na, na przeróżne opinie i wiedziałem, że to będzie bardzo ciężki i trudny temat do przeforsowania. Natomiast tyle tego, dlaczego wyglądają tak samo. No, jeżeli otworzycie felieton, taki, gdzie jestem na hamowni z boksem, tam zanim wprowadziłem do produkcji, wyraźnie mówiłem, że hardware, czyli płytka obudowa będzie z firmy V T E C. Zresztą ten felieton nagrywałem moich przyjaciół we V T E C-u, z którymi współpracuję od lat i tworzymy tam różne dziwne rzeczy, ale to nieważne. I mówiłem o tym, że to będzie to. Dlaczego wybrałem akurat ten hardware, tą płytkę i tą obudowę? Z bardzo prostej przyczyny. Dlatego, że uważam, że ona jest jedna z lepszych, jakie znam, o ile nie najlepsza. Ale przede wszystkim dlatego, że hardware produkowany jest w Polsce, co gwarantuje mi właśnie to, że jest produkowany w Polsce. Po pierwsze, gwarantuje mi możliwość kontroli jakości tego urządzenia, tego hardware'u. Kolejna rzecz to to, że jeżeli elektronika da nam nowe możliwości, czy wpadnie mi jakiś dziwny pomysł do głowy, który wraz z programistami uda się wdrożyć, zrealizować, że sztab ludzi stwierdzi, że to jest okej, tak, że, że, że masz Duda dobry pomysł i spróbujmy to zrobić, to jestem w stanie na bieżąco zmienić to na produkcji. Gdybym zamawiał takie hardware'y w Chinach, no to byłoby na pewno trochę taniej, ale czy byłoby lepiej? Musiałbym zamówić dziesięć tysięcy sztuk. Z tych dziesięciu tysięcy sztuk miałbym mnóstwo odpadów, gdzie nie jestem w stanie tego tak o sobie do Chin wysłać. Nie mam e, pełnej kontroli jakości e, i po prostu, no po prostu nie byłoby fajnie, no to nie jest po mojemu. E, teraz tak, jeżeli chodzi o tą cenę, dwie stówy droższe. Słuchajcie, tutaj jest już wiele obwarunkowań z tym tak naprawdę. No, mówiłem to kilka razy.
Aha, jeszcze jedno, wyglądają tak samo i tylko naklejka. Wyglądają tak samo dlatego, że korzystam z tego hardware'u, natomiast nie są to te same urządzenia, dlatego że oprogramowanie i soft jest mój. W oprogramowaniu i sofcie kładziemy zupełnie nacisk na coś innego, czyli przede wszystkim czego ja oczekuję od takiego urządzenia, które wsadzam obcego ciała do auta. Ja oczekuję, żeby przede wszystkim nie szkodziło i właśnie te strategie są, na te strategie jest kładziony największy nacisk. Drugi, optymalizacja spalania, a tak naprawdę obniżenie zużycia spalania. Dopiero trzecim punktem jest moc, która też jest bardzo ważna, bo wszyscy kupujemy boksa po to, żeby no, tą moc zwiększyć, poprawić te parametry. Natomiast słuchajcie, te strategie pierwsze dwie, pierwsza strategia bezpieczeństwo, przede wszystkim dlatego, żeby nie szkodzić, jak u lekarza, nie szkodzimy autu. Jeżeli silnik nie pozwoli na wygenerowanie większej mocy lub sterownik silnika na to nie pozwoli, to ta moc nie zostanie wygenerowana po prostu i dlatego ta moc jest na trzecim miejscu, tak? I to jest podstawowa zasada, żeby było bezpiecznie, zużycie paliwa, dzisiaj paliwo jest drogie, jeżeli my jesteśmy w stanie zejść powiedzmy nawet litrę, są auta, które schodzą o wiele więcej i w większości samochodów jest w stanie zaoszczędzić spalania, to wtedy przeliczmy sobie w skali roku, no zostaje już pokaźna sumka, także, także te wszystkie trzy rzeczy muszą ze sobą grać, parametry, e, moc, spalanie, no i przede wszystkim, przede wszystkim to bezpieczeństwo, żeby, żeby nie szkodzić. Dwie, trzy stówy droższe, dlaczego? E, dlatego, że jest sytuacja taka, że chciałem przekazać lepszy standard obsługi, tak, tak naprawdę e, przede wszystkim dlatego lepszą otoczkę. Taki mniejszy wpływ na cenę ma to, że stosujemy wiązki z bardzo dobrej jakości kabla, mówiąc wprost, że wtyczki nie są tanim Chińczykiem, tylko są jakości zgodnej z oryginałem, że uszczelnienia są na wyższym poziomie, bo przecież boksa montujemy zazwyczaj w komorze silnika, gdzie mamy tam do czynienia z różnymi warunkami atmosferycznymi. Tak, woda, gorąco, zimno, sól i tak dalej, i tak dalej. I tutaj to jest lepsze, to nie ma takiego dużego wpływu na cenę. Największy wpływ na cenę ma to, że za internetem, z drugiej strony internetu stoi sztab ludzi, dzięki którym Możecie na infolinii dobrać boksa idealnie do swojego samochodu. Możecie uzyskać pomoc techniczną, jeżeli chodzi o montaż boksa. Możecie uzyskać pomoc techniczną, jeżeli chodzi o znalezienie usterki w waszym samochodzie, która powoduje to, że nie mamy przyrostów. I w końcu, jeżeli boks nie zareagował odpowiednio na wasz samochód lub wy, jeżeli na przykład no, nie macie, nie, nie spełnił waszych oczekiwań, mówiąc wprost, to wtedy nasz dział programistów łączy się online z waszym samochodem, konkretnie z boksem, i dostrajamy wam boksa online za free. Kolejna rzecz, która jest, przez czternaście dni możecie przetestować boksa, niezależnie od tego, czy będą na nim ślady użytkowania, czy nie będzie śladów użytkowania. A zawsze, jeżeli chcemy przetestować urządzenie, to będą rysy na wtyczkach, będzie przykręcane różne rzeczy. To do czternastu dni mówicie, skąd odebrać boksa, bo nie spełnił moich oczekiwań, źle zareagował na samochód. Ja wysyłam na swój koszt kuriera, płacę za przesyłkę, żeby Was nie obciążać żadnymi innymi kosztami i boks zwraca, a pieniądze lądują u Was w całości na koncie. To są rzeczy, które mm, myślę, że podnoszą ten standard obsługi, bo, bo tak jak mówię, ja zawsze zadaję sobie pytanie, jak ja bym chciał być obsłużony, tak? Jak ja bym chciał, żeby to wyglądało i staram się to później przełożyć i wdrożyć do codziennego życia i, i mam nadzieję, że to tak wygląda, że to tak odczuwacie. Biorąc pod uwagę to, że właśnie, że box jest bardzo kontrowersyjnym urządzeniem i wielu z Was nie wie, co to jest ten box, jak on działa i tak dalej, i tak dalej, no to robię filmiki na YouTubie, jak to wygląda. Natomiast prosta sprawa jest taka, że mm, trzeba wziąć i to przetestować, sprawdzić. Właśnie chcę Wam dać tą możliwość zawsze na czternaście dni, żebyście sobie sami dali odpowiedź, e, czy chcę mieć takiego boksa, czy jednak nie chcę i jestem z niego niezadowolony. To Wy sobie musicie na to pytanie odpowiedzieć, dlatego czternaście dni, niezależnie od tego, czy był montowany, czy nosi ślady montażu, czy nie, testujemy, a w razie czego mówicie stąd i stąd proszę sobie go zabrać, jestem niezadowolony, ja wysyłam kuriera, żadnych kosztów nie ponosicie i wracamy pieniążki na konto. Dlatego też musi być droższy, skoro jest taki standard obsługi. I oczywiście gdzieś tam na końcu na tym muszę coś zarobić, bo no, biznes rządzi się swoimi prawami i, i polega na tym, żeby każdy z nas zarabia, nikt nie pracuje z nas za darmo. Jeżdżę z Twoim boksem podłączonym do mojej Optimy dwa zero Kia. Tak, jest super, ale jedno pytanie nie daje mi spokoju. Widziałem, ile kosztują części do Twoich boksów. pięćdziesiąt złotych max, skąd u Was taka cena? No słuchaj, bardzo się cieszę, że jesteś zadowolony, że to działa super.
No fajnie, no. Staram się robić to tak, żeby to miało ręce i nogi poniżej jednego procenta zwrotów mamy, niezależnie od kraju, w jakim sprzedajemy, także ekstra, bardzo się cieszę, natomiast to pięćdziesiąt złotych. Jak to wytłumaczyć? No może tak. Ile kosztują części do tego telefonu? Około tam czterdziestu dolarów. To dlaczego ja zapłaciłem za niego dwa tysiące pięćset złotych jakieś, tak? Słuchajcie, no jest bardzo prosta rzecz, części częściami, natomiast ktoś musiał zaprojektować to urządzenie, tak jak ten telefon, ktoś musiał to urządzenie poskładać do kupy, ktoś musiał napisać do niego oprogramowanie, zrobić soft, to urządzenie musiało przejść testy. Do tego urządzenia trzeba było stworzyć sztab ludzi, którzy będą pomocą techniczną, zrobić obsługi, wziąć pod uwagę naprawy gwarancyjne, spakować to, później wysłać, dać do dystrybucji, w końcu sprzedać, na końcu jeszcze ktoś musiał na tym finalnie, ponosząc te wszystkie koszty, zarobić, jeszcze na końcu zapłacić podatki. I stąd ta cena, no jakby chciałbym zarabiać na boksach tysiąc złotych, nie ukrywam, <laughs> byłby to biznes doskonały, ale chyba obawiam się, że jedyny taki biznes to jest na kryptowalutach, <laughs> czyli mamy coś, co nie kosztowało nic, jest wirtualne i kosztuje sto tysięcy dolarów, teoretycznie przynajmniej przez chwilę. Natomiast no, stąd to się bierze, część częściami, ale to jest milion procesów, testów, opracowań i to wszystko kosztuje, na tym wszystko pracują zasoby ludzkie i, i, i oni chcą też żyć, zarabiać i każdy na końcu chce w końcu, żeby, żeby się to jakoś spinało, a Excel jest nieubłagany. Także pewnie tak, ja nie wiem, czy to pięćdziesiąt złotych, musiałbym teraz sprawdzić, ale jak napiszesz na info małpa duda garage kropka p l, to ci odpowiem dokładnie, ile kosztują podzespoły, ale tak jak mówię, same podzespoły nic nie dają, trzeba to wszystko, wszystko złożyć do kupy, stworzyć strategię, wdrożyć i, i zapewnić przede wszystkim jakość obsługi, to jest najważniejsze, tak? Żebyście wy byli zadowoleni, żebyście mm, mogli spokojnie żyć, testować i w razie czego oddać i być zadowolonym z tego, że macie boksa, albo powiedzieć, nie jestem zadowolony z tego boksa, mój samochód nie zareagował, nie spełnił moich oczekiwań, oddaj mi Grzegorz hajs, a ja mówię, dobra, daj adres do wysyłki, ja płacę za wysyłkę i oddaję Ci pieniążki, dziękuję, że spróbowałeś, także to tak ma, tak ma wyglądać. Zawsze robisz testy boksu z silnikiem T D I. Kiedy zobaczymy test z silnikiem T S I? No właśnie tutaj, jakby to powiedzieć, chyba uderzyłeś samo sedno, bo już taki test jest zrobiony. Będzie, mam nadzieję, w dwóch tygodniach na emisji na moim kanale z silnikiem właśnie T S I w Golfie G T I siedem. Tutaj jeżeli chodzi o T D I, to chodzi nam o turbo diesel, bo pokazywałem silniki P S A i inne, ale rozumiem, że tu chodzi o turbo diesel, a T S I grupy Volkswagena będzie, będzie zrobiony, jest taki Golf G T I przygotowany, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Zmienna regulacja jeden dziewięć w Twoich boksach. Co ze zmienna regulacja jeden dziewięć w Twoich boksach? Dlaczego jest taki zakres? Czy po montażu boksa trzeba modyfikować skrzynię, na przykład D S G? Sytuacja jest taka, że jeżeli chodzi o boksy moje, tylko zaznaczam, to sobie mówimy o moich boksach, bo nie wiem, w jakich strategiach pracują inne, to tutaj wygląda to w ten sposób, że cały czas, jeżeli chodzi o skrzynię biegów, jeżeli chodzi o komputer silnika, te strategie bezpieczeństwa, czyli nie wiem, temperatura E G T na przykład w sterowniku, zakładam hipotetycznie jest siedemset stopni, graniczna temperatura E G T, jeżeli by mój boks doprowadził do tego, że zbliżymy się do tej wartości, komputer silnika obetnie moc albo wprowadzi auto w tryb awaryjny, żeby nie uszkodzić jednostki, czyli tutaj te strategie bezpieczeństwa są wszystkie zostawione fabryczne. Jeżeli chodzi o skrzynię D S G, to skrzynia D S G się bardzo łatwo dopasuje do momentu obrotowego, który większy mu wygenerujemy i przynajmniej jeżeli chodzi o feedback z rynku klientów, którzy jeżdżą z naszymi boksami na D S G, twierdzą, że to D S G o wiele lepiej zmienia, że zachowuje lepsze parametry. Jeżeli chodzi o regulację jeden do dziewięć programów, to ta regulacja jest zrobiona po to, żeby płynnie dopasować tego boksa do swoich potrzeb, do swoich warunków, ale też pamiętajmy, że to, co mówię, że nie wiemy, zresztą film jest trzydzieści procent, będzie więcej, gdzie tam mówię o zależnościach, że jeden samochód przyjmuje więcej mocy, drugi samochód przyjmuje mniej mocy, w zależności od stanu jednostki, od kondycji jednostki, od sprzętu, czy też w jednym samochodzie komputer silnika pozwoli na więcej, w innym na mniej. Właśnie po to jest ta regulacja, że jeżeli mamy na dziewiątce auto szarpnie, czyli zaczyna ta strategia bezpieczeństwa sterownika mówić, że coś mi nie pasuje, jest za dużo, to wtedy obniżamy klik na dół i samochód przestaje szarpać, a jeżeli dalej jest coś nie tak, no to liczymy się online z naszymi programistami, którzy czekają na Was po drugiej stronie i za free Wam to skorygujemy. Dlatego jest ten też zakres, żeby dopasować pod siebie, a jeżeli chodzi o D S G, reasumując, to one lubią nasze boksy, jak my kochamy kobiety. Także tak to wygląda.
Ponawiam pytanie zadane wczoraj w komentarzu. Możesz poruszyć temat, jak ma się montaż boksa, jeżeli samochód już wcześniej miał robioną mapę z dwieście cztery P S na dwieście sześćdziesiąt P S, to taki przykład. Słuchajcie, ogólnie absolutnie nie polecam boksa do auta, który miał robioną mapę. Dlaczego? Dlatego, że nigdy nie wiemy, w jaki sposób została ta mapa zrobiona, w jaki sposób zostały zmienione przy chip tuningu, przy mapie strategie bezpieczeństwa, czyli na przykład o ile tuner podniósł na przykład korektę czujników tłuku, o ile tuner podniósł boost capa, o ile tuner podniósł strategii bezpieczeństwa próg E G T, czyli jeżeli zmienił to w komputerze fabrycznym, to w tym momencie komputer fabryczny pozwoli na podniesienie temperatury wyżej, czy doładowania wyżej, gdzie staje się to niebezpieczne dla już jednostki, tak, że nie jesteśmy pilnowani i nie polecam absolutnie, znaczy nawet bym nie sprzedał do czegoś takiego boksa, bo, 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 bo nie wiem, jak został wykonany tuning. Gdybym znał ten tuning, znał mapę, wiedział jakie wartości, to mógłbym powiedzieć tak, można założyć albo nie wolno, a jak nie znam, to mówię nie wolno. Panie Grzegorzu, jeszcze wracając do Abarta sto dwadzieścia cztery Spider, standardowo ma sto siedemdziesiąt koni, silnik Multi-Air, tak? Jakby to wyszło z pana boksem? Wiesz co, napisz proszę Cię na info małpa duda garage kropka p l, wyciągniemy wykresy e, samochodów, e, jeżeli robiliśmy takiego Abarta w ogóle, wyciągniemy wykresy e, sto dwadzieścia cztery, ewentualnie sprawdzimy, który silnik jest w którym samochodzie i elektronika, w jakim stosujemy naszego boksa i możemy Ci wtedy dokładnie powiedzieć, ile wyszło, jakie są e, granice, bo tak jak mówię, jeden samochód, dokładnie ten sama marka, ten sam model wygeneruje przyrost do rzędu trzydziestu do czterdziestu koni, a drugi taki sam, ta sama marka, ten sam rocznik, na przykład trzydzieści i, i nie jesteśmy w stanie po prostu tego zweryfikować. Przy boksach jest tak duża ilość niewiadomych, bo nie znamy samochodu, który jest po drugiej stronie, tak, który klient zamawia. I nie wiemy tak naprawdę, jak często zmieniany był olej, jaki ma przebieg, jaki jest stan podzespołów, jak był używany. To jest zbyt dużo tych niewiadomych. Dlatego właśnie to czternaście dni przetestuj boksa, a jak nie, to go oddaj i zwrócimy Ci całą kasę, jeszcze zapłacę za wysyłkę. To jest jedyne rozwiązanie. Ja wiem, że to nie jest biznesowo dobre dla, dla mnie, bo te boksy, które wracają, No zazwyczaj są montowane, czy już nie nadają się do dalszej sprzedaży, ale wolę ponosić tego typu koszty, a dlatego one są też troszeczkę droższe niż u konkurencji, ale wolę ponosić tego typu koszty, a mieć pewność, że Wy jesteście zadowoleni, że ten produkt, który do Was trafił, jest produktem dla Was i, i jesteście szczęśliwi, że go macie, a nie macie go na siłę. Także tak to wygląda. Przetestujcie sobie przez czternaście dni, sprawdzimy, a tutaj wiadomość na maila info małpa duda garage, sprawdzimy, czy takie auta robiliśmy, powiemy, jakie były przyrosty. Mówisz o czternastodniowym teście, a każdy może zwrócić produkt kupiony w sieci w tym terminie. O co chodzi? Oraz jaka mam gwarancję, że Twój box da mi jakikolwiek przyrost? To całe trzydzieści procent w ogóle nie wierzę. Słuchaj, no to całe trzydzieści procent nie powinno się nawet wierzyć, a nie w ogóle nie wierzę, bo to są auta niektóre, które notują trzydzieści procent, bo całe życie komunikuje do trzydziestu procent, ale jeżeli chodzi właśnie o te trzydzieści procent, to może to zamknijmy. Zapraszam do obejrzenia felietonu na moim kanale, trzydzieści procent będzie więcej, tam będzie dokładnie to wyjaśnione. Mówisz o czternastodniowym teście, a każdy może zwrócić produkt kupiony w sieci w tym terminie. Słuchaj, no każdy może zwrócić produkt, dobrze poruszyłeś ten temat w tym terminie, ale jeżeli produkt jest nienaruszony, nienaruszony, jeżeli chodzi o elektronikę i elektronika nosi ślady montażu, no to wtedy już nie podlega zwrotowi nawet w terminie czternastu dni zgodnie z prawem konsumenta, tylko podlega procesowi reklamacyjnego. Ja chciałem pominąć tutaj reklamację i powiedzieć, macie na czternaście dni, możecie robić z tym, co chcesz i e, zwrócić ten produkt, a ja o nic nie będę pytał. E, I mniej więcej może to powiem tak, chciałem zrobić coś takiego. Zawsze marzyłem o tym, żeby pójść do sklepu z butami i móc sobie w nich pochodzić. I mówię, skoro tego nie miałem, to zrobię tak z boksami, żeby ludzie mogli właśnie sobie tak potestować i niezależnie od tego oddać. Jak powiem Wam, jak to wygląda. Idę do sklepu i mówię, te buty. A sprzedawca mówi, panie Grzesiu, pan sobie te buciki weźmie, pochodzi sobie pan w nich czternaście dni, niezależnie od tego, czy pan będzie chodził po błocie, po kamieniach, czy pan będzie miał brudne, czyste skarpetki, nie interesuje mnie to. Jak po czternastu dniach te buciki dla pana będą niewygodne, to pan powie, skąd my sobie je mamy zabrać, my sobie je zabierzemy, a panu oddamy całe pieniądze, całe pieniądze, całą kwotę. I słuchajcie, właśnie do tego chciałem i tak zrobiłem z boksami, czyli bierzesz na czternaście dni, używasz, nie spełnia oczekiwań, nie chcesz, czy tam źle reaguje na twój samochód, nie pomogło dostrojenie, zwracasz Dudzie boksa, Duda płaci za przesyłkę, oddaje, oddaje kasę. Tak chciałem, żeby to wyglądało i, i, i tak wygląda. Chcę, żebyście to wy mogli zadecydować, czy naprawdę to urządzenie chcecie, ze względu na te kontrowersje, które są cały czas od lat, to nie chodzi tylko o mojego boksa, tylko od lat są kontrowersje co do boksu.
Ja rozumiem te kontrowersje, dlatego że jest dużo bubla na rynku. Naprawdę, jest mnóstwo bubla niebezpiecznego dla silnika na rynku i stąd te kontrowersje. Natomiast ja chciałem zapewnić dobry sprzęt z dobrymi parametrami, bezpieczny dla silnika, bezpieczny dla Was, dający Wam przyjemność. I ja chcę, żeby o tej przyjemności i o to, czy, o tym, czy daje Wam taki box przyjemność, o tym, czy chcecie mieć takie urządzenie, żebyście mogli podjąć decyzję sami, a nie kup i zobacz jak jest. Nie, weź na czternaście dni, przetestuj, nie odpowiada Ci, wracam Ci kasiorę. I, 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 i płacę za przesyłkę oczywiście, żebyś nie ponosił żadnych dodatkowych kosztów. Tak powinna wyglądać sprzedaż i tak wygląda. Czy box da nam jakikolwiek przyrost? Nie wiem. dziewięćdziesiąt dziewięć procent samochodów notuje piękne przyrosty, siedemdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent bije rekordy, ale są samochody, które nie są w stanie zareagować na boksa, gdzie komputer silnika nie pozwoli na modyfikację, gdzie ze względu na przykład na osprzęt, stan wtryskiwaczy, D P F-a, innych rzeczy nie pozwoli na modyfikację i wtedy ta modyfikacja się nie udaje nawet po dostrojeniu. Także tutaj, tak jak mówię, mamy poniżej jednego procenta zwroty, niezależnie od kraju, w jakim te boksy sprzedajemy i to jest fajne, miłe i to jest taka nagroda dla mnie, dla mojego całego zespołu, przecież sam tego nie robię, dla tego sztabu ludzi, którzy tam są po drugiej stronie i pracują za to, że dobrze robimy swoją robotę i że one są bezawaryjne i ludzie są zadowoleni, poniżej jednego procenta, to jest cudownie. Natomiast oczywiście, gdybym powiedział sto procent panu da tyle i tyle koni. No, słuchajcie, no to jest niemożliwe do ocenienia. Jest za dużo czynników, tym bardziej, że auta, auta nie znamy i znam rzeczywistość, wiem jak to wygląda. Zajmuję się tuningiem od lat, buduję rajdówki i jeden silnik tak sam wygeneruje dziewięćset koni, drugi osiemset siedemdziesiąt i dzwoni, nie przekroczymy ani grama, mimo że robimy to bardzo, bardzo precyzyjnie i teoretycznie tak samo. No tutaj spróbuj, weź boksa na czternaście dni, w razie czego oddaj. To nic nie kosztuje, nie boli. To nic nie boli, jak to mówią, także próba nie boli. Dla Ciebie, Grześku, szacun za to, że nagrałeś film z wyjaśnieniem, że działałeś pod wpływem emocji w sprawie boksów. Wiesz co, no tak, właśnie jestem tylko człowiekiem, pamiętajcie, nie jestem i to jeszcze takim nerwowym, że najbardziej w życiu to mnie boli to, jak dzieje się coś, nawet nie wbrew, tylko że jeżeli wiem, że coś jest naprawdę zajebiste, że coś jest dobre, że coś jest świetnym produktem czy świetną rzeczą, nieważne w jakiej dziedzinie życia, i z drugiej strony dostaję atak, że to jest, brzydko mówiąc, gówno, a tak nie jest, bo to jest świetna rzecz, to wtedy emocje biorą górę i, i, i nauczony doświadczeniem i życiem że należy przeczekać i odpuścić, żeby odpowiedzieć na poziomie, prawda? Nie zrobiłem tego i, i to był mój mega błąd, za co sorry. Emocje to wróg, wróg merytorycznej rozmowy, i, ale tutaj mnie poniosły, bo gdzieś moja praca, praca zespołu, mnóstwa ludzi i wiesz, że to jest zajebiste urządzenie, zajebisty sprzęt, gdzieś został bombardowany i wybuchłem. Ale przepraszam za ten wybuch jeszcze raz, bo nie powinienem się tak zachować absolutnie, emocje mnie poniosły, zachowałem się jak gówniarz i tyle. Głupio mi jak cholera do tej pory, no, po prostu, po prostu mi głupio jak cholera. Także przepraszam Was. Witam Grzesiek, mam pytanko, czy warto dać Twojego boksa do A cztery B osiem, bo się zastanawiam, ze stu osiemdziesięciu na trochę więcej mocy. Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Tych aut bardzo dużo na boksach naszych jeździ i świetnie się sprawują, także weź na te czternaście dni masz na testy, sprawdź, ewentualnie zadzwoń do nas, żebyśmy dostroili boksa online, jeżeli coś będzie nie tak, ale one naprawdę bardzo fajnie przyjmują parametry, fajnie spada zużycie paliwa naprawdę w tych autach. Jeździłem w B osiem, tak, w mojej A cztery jeździłem, tylko że miałem silnik dwustukonny i tam byłem w stanie spalaniem zejść chyba jeden przecinek cztery litra. Bardzo, bardzo przyzwoite parametry, także, także super, polecam Ci, bierz, testuj. Dlaczego pana boksa nie ma dla silników benzynowych Mazdy trzy? Yy, Wiesz co, nie, nie wiem po kodach, bo nie pamiętam kodów. Yy, Mamy boksa, boksy praktycznie do każdego samochodu, które ma turbo doładowanie, czyli turbinę, benzynowy, diesel, turbo. Do wolnossących bez sensu zakładać mojego boksa, dlatego że nie będziemy w stanie wygenerować większych parametrów silnika, albo będzie przyrost tak minimalny, że w ogóle szkoda wydawać pieniędzy. Jeżeli te silniki są silnikami turbodoładowanymi i nie ma boksa, to tak jak mówię to w filmiku, napisz na info albo zadzwoń na infolinię do nas, sprawdzą, czy po prostu nie został wpisany, a może już jest zrobiony. Jeżeli nawet nie jest zrobiony, to wtedy dostaniesz pięćdziesiąt procent rabatu i na Twoim aucie zrobimy pierwszą konfigurację boksa i wdrożymy go do sprzedaży. Czy jest taka, czy jest tak trochę, dobrze, czy jest tak trochę, że boks sztucznie podnosi moc?
Nie rozumiem sztucznie, ale okej. A kolega ma D trzy T D I z boksem dwieście siedemdziesiąt pięć. Czuć różnicę z boksem, że jest słabszy. Słuchaj, no tutaj jest jedna rzecz, wiem o co Ci chodzi. Chodzi Ci o to, że masz dwieście siedemdziesiąt pięć koni z boksem trzy zero T D I, cztery zero rozumiem, że obydwie są D trójki, tak? cztery zero T D I dwieście siedemdziesiąt pięć P S. Sytuacja jest bardzo prosta. Jaki jest przebieg mocy i jaki jest przebieg momentu? Silnik czterolitrowy ma dużo większe możliwości, jeżeli chodzi o moment obrotowy. Pamiętajmy, że w dieslach nie jeździmy samą mocą, tylko ten moment obrotowy jest najważniejszy. I podejrzewam, że tutaj cztery zero T D I seryjnie notuje nam dużo wyższy moment niż trzy zero T D I i dlatego jest różnica i tą różnicę czuć. Natomiast jeżeli masz naszego boksa, to oczywiście weź, napisz, spróbujemy go dostroić tak, żebyś koledze z cztery zero T D I klepnął. <laughs> Spróbujmy tak. O ile podniesie się moc w Astrze dwa zero T, sto siedemdziesiąt koni, po założeniu boksa, bo na stronce nie ma. <laughs> Kurczę, wiesz co, nie wiem. Muszę sprawdzić. Napisz proszę teraz, albo tam jest infolinia i spróbujemy wyciągnąć parametry, jakie są. Być może nie są wpisane, na pewno takie auto, z tego co pamiętam, było robione. Także sorry wielkie, ale napisz albo zadzwoń, tam szybko odpowiedzą, chłopaki znajdą, albo się sam tym zajmę.